Witajcie moi mili. Ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem naszych przygód jako farmer na farmie o nazwie Biały Lotus. By nie przedłużać, zobaczymy, jakie zadania mamy. Mamy postawić slimy, zbudować to jeszcze nie ten. Okej, no to zobaczmy, jaka pogoda. No w sumie albo dobra, chodźcie, czas do domu. Zerknijmy, co jest z pogodą. Pogoda będzie ślicznie, ładnie. Porady. Dobra. I Fortune Teller mówi nam, że są neutralne, czyli nie mamy przypływu szczęścia. Dobrze. Zwróćmy uwagę na to, że dostaliśmy maila. Robin. Zgubiła mój ulubiony toporek. Jeśli go znajdziesz, proszę, zwróć mi go najszybciej jak to możliwe. Mam ciężki czas bez niego, czyli jest mi trudno bez niego. 250 złota dla tego, kto go znajdzie. Zatem nasza Robin potrzebuje pomocy. Udamy się w tą pomoc, bo orientuje się, gdzie on bynajmniej jest. Zatem to zadanie powinno być łatwe, o ile jego miejsce się nie zmieniło. Ale chyba nie powinno, no cholera wie. Zaraz się przekonamy. No właśnie, Robin, dobra. <clears throat> I między innymi myślę, by podlać wszystko i chyba się udamy na wyprawę. Chociaż w sumie to byłoby najlepszy wybór. Pokonamy te slajmy. O ja pierdzielę, ile mam tych roślin tutaj do pojenia, no. Przydałoby się tu jakaś pomoc. Jakiegoś małego krasnala albo coś. Dobra, pozbierajmy, podlejmy. Napoimy naszego kiciusia. Żarcie pozbieramy i ruszymy na wyprawę do kopalni. Chociaż i tak już sporo czasu. W sumie dużo mam pieniędzy mamy. Przydałoby się inwentory, jak się otwiera. A, tu. Aha, plecaka nawet nie mamy, dobra. To może nie, może albo... Kurde, no tak, taki trudny wybór. Nie no, pójdziemy do tej kopalni. Weźmiemy żarcia troszkę i udamy się. Wykonamy to zadanie. Poznamy chyba gildię, nie, no poznamy dzięki temu gildię poszukiwaczy. I to tyle. A teraz Kiciuś, gdzie jesteś? O, łazisz już. Chodź, przywitamy się. Siema, kotek. Okej. Cieszę się, że serduszko ci puka. Udajemy się do skrzynek. Nie pamiętam, gdzie co było. O, właśnie, idealnie trafiłem. Bierzemy to, bierzemy ciupaszkę, żarcie.
Tu nic. Tu też nic. Tu również nic. Dobra, no to idziemy na naszą wyprawę. Wszystko mamy. No, są robaczki. Jak są robaczki, to trzeba kopnąć w robaczki. I mamy kopera. Jakieś jedzonko. Aha, tego aksa mieliśmy poszukać. A, chyba się nie obrazi. Jak trochę poczeka? Miejmy nadzieję, że nie. Bynajmniej nie chciałbym widzieć jej złej i goniącej nas tym toporem po całej wiosce. Dandrufy na razie nam się nie przydadzą chyba. No nie, bo one nic nam nie dają tak naprawdę. Potem idziemy szybko do tej całej kopalni. Zabić te slimy, odebrać nagrodę za nie. I może uda nam się dobić do poziomu 10 kopalni, gdzie prawdopodobnie chyba jest skrzyneczka z jakimś przedmiotem. Dobrze, tutaj kopalnia tu jest, w tą stronę. Teraz nie wolno nam się pomylić. Willy, zostaw mnie w spokoju. Okej, jesteśmy. Wchodzimy. By już nie iść od zera, możemy użyć windy, od razu na piąty. I gra daje nam możliwość podróżowania co 5 poziomów niżej. Ło, slime się wkurzył. Dobra, jest jeden. Właśnie, daje nam możliwość podróżowania co 5, zatem następny poziom, tak zwany checkpoint, będzie 10, 15, 20 i tak dalej, i tak dalej. Tu sobie zbadajmy cały teren, nic nie ma. Dobra, no to ho, ho, ho. Już jest pierwszy fail, nie wziąłem kilofa. W takim razie kopalnia na dzisiaj musi poczekać. A w sumie, no musi poczekać niestety. Bo bez kilofa nic nie zrobię. Zatem super. Zróbmy w takim razie wyprawę poszukiwawczo-znajdowczą jedzonka, albo coś w tym stylu. Jakieś jedzenie, coś po drodze. I tego topora jednocześnie poszukamy. W sumie udamy się po niego, bo wiem gdzie bynajmniej. Ale fail, no. No i tak bywa, no. No niestety, no przykro mi. Kolejny dzień będzie tym dniem udanym, miejmy nadzieję. Chodźmy na plażę w sumie, bo tam jest trochę tych muszli. Przez co możemy się wzbogacić o parę groszy. Nie blokuj mnie, drogi kolego. No bo nawet dzisiaj połowimy. I co, mamy coś tutaj? Jest robaczek. Bo okej, mamy książkę. Książka. Znalazłeś zagubioną książkę. <laughs> O ile dobrze się jeśli się dobrze przeczytałem, zapisało tam chyba, że termin oddania już dawno wygasł, ale nie jestem teraz pewien, bo przeklikałem to tak na szybciko. No właśnie, tu by się fajnie byśmy się wzbogacili, abyśmy mieli 300 piece of wood. Czy też by było dobrym pomysłem sobie pokopać trochę tego drewna. No, w sumie teraz mamy dosyć sporo czasu, bo skopałem to, no ale nadrobimy ten dzień. W sumie możemy by... Nie, bo nie mamy tak energii. Pół energii nam schodzi na głupie podlewanie. To nie traćmy jej za bardzo. O! Kolejna scenka. Śmierdzi. Czemu to jest zamknięte? Chciałem zwiedzić te kanały. A do góry jest jedzonko, podniesie. Wydaje mi się, że Guntar ma klucz. Profesor Guntar? Man. <laughs> Człowiek, który prowadzi muzeum? Dlaczego myślisz, że on go ma? Kurczę, taka rozmowa między dzieciakami, a ja bym tu powiedział od razu coś typu: ej, chodź, okradniemy go. Będzie szybciej. Ale nie, muszę porozmawiać. Widziałam... Ach, bo my chyba oddaliśmy klucz stary zardzewiały, ale dobra. Widziałam duży zardzewiały stary klucz wystający z jego kieszeni. <laughs> Okropny... Okropny kanał, znaczy okropny... Jakby to tak ująć po polskiemu, żeby to było... To w zasadzie coś, że tak brzydkie wejście do kanału wymaga równie brzydkiego, dużego, starego klucza. O, tak mniej więcej by to miało jakiśkolwiek sens. O, usłyszeli jakiś dźwięk dochodzący. No i wpadły w panikę i poszły za nas. Co się tam porusza? Ło, drżymy ze strachu, a my podchodzimy na kozaka we naszych fioletowych włoskach i co zrobimy? Pewno również spanikujemy. Mówiłem, również prawie zawału dostaliśmy. Okej. I cofnęło nas tutaj. Mimo tego, że byliśmy pod kanałami, zostaliśmy cofnięci do wejścia do lokacji. Znaczy do wejścia, wyjścia z lokacji, w której byliśmy. Och, polski język, no. Kto go wymyślił? Idźmy właśnie w tamtą stronę tych kanałów. Między innymi po to, by pozbierać tamte jedzonka, co tam wystawały. Choć teraz nie wiem, czy nie skopałem drogi, ale chyba nie. No i właśnie, i nie dość, że pójdziemy w tamto miejsce, to jeszcze powinniśmy znaleźć topór naszej drogiej Robin.
To było jakieś szybsze przejście? Nie. Czyli chyba dobrze poszliśmy. Czekajcie, jeszcze sobie... No, nie ma szybszego przejścia. Zatem to było najszybsze możliwe przejście. Ten ptak tak trzepocze tymi skrzydłami, że aż mi w słuchawkach się odbija. Oj, oj, oj. Jedzonko! Dobra. I ten toporek powinien być w tym miejscu. O, widzicie, jest. Czyli to jest oskryptowane. Znalazłeś zagubiony topór. Lepiej zwróć go, Robin. Nie. Ja sobie będę nim ciął. No właśnie. Zobaczcie to. Nie dość, że mamy topór w łapie, to nie możemy go użyć. Super, nie? Zjedzmy sobie tego dandeliona, bo to jest dandruf. Bodajże. Nie, tu jest dandelion, dandrufa zjedliśmy. Ja pierdzielę. On też nam daje, o ja, złoty. No nie, no jak złoty to trzeba sprzedać. No pieniążki, pieniążki. Okej, ale teraz mamy możliwość oddania tego topora Robin. Dostaniemy 250, co nas raczej nie urządza, bo brakuje nam 400. Ale dzięki temu dnia kolejnego, bo prawdopodobnie jak sprzedamy to, to zyskamy ten, chyba setkę nam będzie brakowało 250. No, będzie nam tam brakowało 100 ileś. Ale to raczej zyskamy, sprzedając te tutaj przedmioty z gwiazdkami. Tak mi się bynajmniej wydaje, że to będzie dobry zarobek w granicach 200-220. Zatem szybciutko idziemy do Robin. Nie mam do tego pojęcia, gdzie ona była, ale zaraz sobie przypomnę. O, już wiem gdzie. Dobra. No, musimy iść przez tą samotną wieś. Zero żywej duszy. O, jednak babcia jest, Evelyn, ale zostawmy ją w spokoju. A nie, no patrzcie, pojawili się ludzie. O, zadanie. Ominęliśmy urodziny tam dziecioków, ale tam olać to. Wow. Koleś potrzebuje złoty, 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 złoty. Jak sobie przypomnę słowo. Kurczę, złoty. Sztabkę złota. O, potrzebuję sztabkę złota, za którą jest w stanie nam zapłacić 750 złota. To dość sporo, tylko że jeszcze takiego poziomu w kopalniach nie mamy, by złoto wydobywać. Dobrze, a tu jest bynajmniej Robin. Powinna być, jeśli nie wyszła. Robin, mam twój topór! Siema! Hej, znalazłeś mój topór! Wow. <laughs> O, no to jest dosyć śmieszna rzecz. Bo tu mówi, że och, znalazłeś mój topór! Prawie odcięłam sobie palec, używając innego. Dzięki ci bardzo. Nie wiem, jaka jest różnica między jednym toporem a drugim, ale teraz on się pojawił w tym miejscu. I jak na niego klikniemy Once of Robin... A nie, jeszcze nie chyba. Jak wyjdziemy i wejdziemy, powinno napisać właśnie, że favorite Robin Access. Nie, nie ma. A dziwne. A powinno być. Ale dobrze, mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Mamy sianko. Brakuje nam zaledwie 140 złota.
Ale to jest wykonalne. Tak jak mówiłem, to jest wykonalne. Oddamy po prostu te przedmioty, które znaleźliśmy po drodze, chociaż w sumie moglibyśmy jeszcze... Mapka. Dobra, wracamy do Robin z powrotem, bo tam jest takie przejście szybkie, na którym dość często się pojawiają przedmioty. Oczywiście jadalne przedmioty. Być może też nam się trafi jakiś z gwiazdeczką, który sprzedamy, zarobimy pieniążki, zyskamy sobie plecaczek, a dzięki większemu plecakowi będziemy mieli możliwość noszenia więcej przedmiotów ze sobą. Nie będzie to od nas wymagało częstych powrotów do domu. Zatem idźmy. A, bieda. Sądziłem, że w tym przejściu znajdziemy chociaż ze 2-3 roślinki, ale dobrze. Znajdujemy się tu u góry i idziemy wrzucić. Idziemy wrzucić produkty. Ok. To jest, co to jest? Co to jest? Resources, czyli materiał monster to nie tutaj, bo to są minerały, ale w sumie tu jest to, to. Tu jest to. I to można by w sumie wrzucić resources, to jest tu, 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 tu. Nie. A w tej skrzynce białej co mamy? Co w tej skrzyneczce jest, się pytam. Dobra, tu są resources. No to zostawiamy to tutaj muszelkę. Czy ta muszelka jest wymagana do drzewka? Nie, tu jest kalafior wymagany, ale muszelka bynajmniej też gdzieś jest wymagana. Gdzie jesteś muszelko wymagana? Aha, nie w pantery, tylko w fish tank. Tu nie. O, jest. Jest. Masło. To później to oddamy. Teraz ile mamy? Mamy jeszcze dużo energii, zatem weźmy sobie, pociopajmy trochę. Pociopajmy, ciopajmy tasaczek, kilof i ciapajmy, ciapajmy drewna trochę. Nastrugajmy drewna, a nuż nam się uda zyskać wystarczającą ilość, by odblokować tamten most. Chociaż czy to jest nam teraz potrzebne tak naprawdę? Też by trzeba się nad tym zastanowić. Na chwilę obecną myślę, że to nie jest nam potrzebne. No ale... Dobra, to chociaż sobie drewna pozbieramy, no. Zawsze coś. Dobra, to można ściąć. Tu się pozbierało ładnie. Kaman jeszcze tutaj. Zaraz dzień się skończy. No niech się kończy. Pyk, pyk, pyk. 40 z jednego mamy. Mało. 17 z jednego drzewa wychodzi. Czy tak naprawdę byśmy musieli ściąć tych drzew 30? No, 30 drzew byśmy musieli ściąć. Co też nie jest zabawne. Nie, no tu, dobra. Pozbieraj wszystko ładnie.
Okej. Jeszcze jedno zetniemy. Czy nie zetniemy? 12. Zjedzmy sobie coś, co jest najmniej. Tego mam najmniej. Jest. No i ścinamy dalej. Powinniśmy to bez problemu teraz ściąć. Odłożyć wszystko. I udać się na spoczynek. A sprawdźmy, co możemy stworzyć. Nie możemy nic naprawdę stworzyć. To idziemy do skrzyneczki. Odkładamy resources, czyli to, to, to. Idziemy teraz tutaj. Są jeszcze trzy ładne skrzynki. Tu dajemy to, to i wtedy możemy to wziąć. Stworzyć sobie snacksa, jednego, drugiego. Mamy dwa snacksy. Możemy maple oddać z powrotem, muscle zabierzemy ze sobą. Axe nam się nie przyda, hoe nam się przyda, to nam się przyda, to nam się przyda. Ok, w takim razie chyba wszystko zaliczyliśmy ładnie. Pogoda będzie słoneczna, co nie za bardzo mi się to podoba. Ale dobrze, chodźmy sobie spać. I zarobiliśmy 104, no patrzcie to. No zabrakło nam zaledwie tej 20 centów, albo 10 nawet. Tak naprawdę. No, 30 centów nam zabrakło, zarąbiście. Dobra, jutro będzie It's going to be clear and sunny tomorrow. Perfect weather for the Egg Festival. Ajaj. Jutro jest festiwal jajka, czyli będziemy musieli <laughs> po prostu szukać jajek i zbierać ich jak najwięcej, by dostać jakąś tam nagrodę. Co tutaj mamy? Deer Huntterr tomorrow. Dobra, czyli to jest po prostu wzmianka o tym, że jutrzejszy dzień będzie po prostu zjebanym dniem, bo trzeba iść na festiwal jajek. Trzeba iść, trzeba się pokazać z tej dobrej strony, że jednak jesteśmy ludźmi, którzy lubią się zabawić, tak. Towarzystwo lubią. Nie to, że sami farmę prowadzimy, nie, że jesteśmy odizolowani od innych. Nie, nie, to nic wspólnego nie ma z tym, po prostu tak jest. Mamy swojego stracha na wróble. Też jest spoko. O, mogę zabrać. Request, dobra. Ty mi się nie uduś tej. Bo nie wolno. Okej, tak. Podlejmy to wszystko ładnie. Tu nam się kale chyba zrobiły, ale będę jednego potrzebował, bynajmniej tak mi się wydaje. Poczekajcie. Muszę zostawić... Nie, kalafior i potato. Potato mamy jednego.
Zatem oj, nie ma wody. Zatem potato trzeba oddać, jak pójdziemy sobie. Muszelkę trzeba oddać. I przydałoby się, abyśmy kalafior, ale kalafior jeszcze nam nie chce urosnąć, widzę. Kalafior nam się dosłownie zbuntował. A już mamy 20 dzień wiosny, jesieni, wiosny. Więc przydałoby się, by on jednak już chciał nam tutaj trochę puścić. O! Mamy Blue Jazz. Kwiatka. Kwiatka, którego po prostu schowamy. A nóż nam się kiedyś przyda. Masz wodę. Cholerny kocie. Tu. Potato weźmiemy sobie, na wyprawę będzie. Tego potato sprzedamy. A Blue Jazza też sprzedamy. I wyrzucamy. Kilof zostaje, to zostaje, to wyrzucimy. Wędka nam się nie przyda. Dobra, teraz by nie sfailować. Pomyślmy, miecz mamy. To mamy, kilof mamy, jedzenie mamy. O, kolejne tutaj nam się znalazło. Energia kolejna tak naprawdę. Co jeszcze po drodze znajdziemy słodkiego? Nic, nic. Okej, tak, w takim razie idziemy do Community Center, by odłożyć te dwa przedmioty i udajemy się na naszą upragnioną wyprawę z dnia wczorajszego. Hello! Przyniosłem wam coś. Macie. Oj, sorry, nie to. Macie muszelkę. I tu, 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 tu na dole, no. Przyniosłem wam tylko później kalafior i będziecie miały wszystko. A nie, tu już z craft rooma mam. To tutaj w takim razie. Proszę. No. What the fuck? Przecież nie musiałem tu nic przynosić, bo kalafiora nie mam. Hallo. Obudź się, człowieku, no. Dobra. To idziemy w takim razie w kopalnię. Od razu. Szybciutko. Lecimy. Szybkim tempem. Go, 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 go. Move, move, move. I właśnie. I dnia kolejnego dopiero plecak kupimy. No super. Nie, żebym był jakiś... O! Kuska była, no. I się w krzaczku schowa. Halo, kuska. Nie, bo jeszcze ją zabiję. Jeszcze ta gra przejdzie w mordobicie. Z przyjemnej gry kolorowej w czarno-białą z pełną juchą. No raczej by to nie był przyjemny widok. Dobrze, idziemy w dół. Piąty poziom. I napierdzielamy od nowa slajmy. Slajmy, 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 slajmy. Kurde, jeszcze mnie musiał uderzyć skubany. O, i dzięki temu, że go zabiliśmy, mamy przejście na dół. Idziemy, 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 idziemy w dół. Nie będziemy się tymi potworami przejmować. Wam tu bardziej zależy na łupach niż na... Okej.
Okej, zginął nam trochę życia. Nie, nie zabrał nam za dużo życia. Super. Tu pozbieramy tego kopra, bo najbardziej nam potrzebny tak naprawdę teraz. Wprawdzie się wszystko wokół kopra kręciło. Przydałaby się też jakaś lepsza broń tak naprawdę. Bo machanie tym mieczem jest dość irytujące. A slime jest jakiś neutralny w stosunku do nas, no. Dobra, zginął. Nie to, to. O! Stone'a trochę mamy. Tutaj nic. Dobrze. Wiem, że jest możliwość kopania w takich miejscach. No właśnie. Ale jak widzicie, nie będziemy tego na razie robić. Po prostu sobie to podarujemy. Bo to jest marnotrawstwo naszej cennej energii tak naprawdę. Szukajmy po prostu przejść w dół. Dojdźmy do poziomu 10 chociażby. Miejmy taką chociaż nadzieję, że dojdziemy. Wyrzuć to. O, węgiel nam się bardziej przyda. Bo tego sapa możemy sobie bez problemu z drzew wydobyć. O, jest przejście. O, i w końcu jakaś klimatyczna muzyczka. O, ze wszystkich stron mnie atakują. Dobra, jeden padł. Slime. Dobrze, mamy. Fioletową grudkę jakąś dostaliśmy, zatem zjedzmy sobie to. Weźmy tą zieloną, fioletową grudkę, ametyst. Mamy kolejny przedmiot dla naszego Gantara. Zatem spoko, zatem spoko. Mamy przejście w dół. Chodźmy od razu w dół. Im niżej, tym więcej przedmiotów. Bynajmniej taka jest zasada każdych gier, że im głębiej się udajemy, tym więcej przedmiotów znajdujemy. Tutaj też fajnie. Ło, tu mamy kolejny przedmiot, którego nie mogę podnieść, ale zjemy sobie dandeliona i już możemy to podnieść. Oczywiście go sprzedamy. Taka jest rola przedmiotów w tej grze, by je sprzedawać. Bugmita nie mogę podnieść. I zadanie wykonaliśmy chyba zaraz. Nie, jeszcze dwa. Jeszcze dwa slimy. Ale ta muzyczka jest naprawdę fajna, taka sweetaśna, taka urocza. Jak na miejsce, w którym się znajdujemy, to jest naprawdę dobry kawał utworu. Nie, gdzie ty machasz tym? Dalej, znajdź mi przejście dalej. Ej. Nie bądź taki niemiły, no. Potrzebuję mi przejścia. Wow, coś fajnego. Topaz.